Siema, z tej strony xlendi, dzisiaj recenzja maszynki do ubrań z Lidla. E, także przejdźmy sobie od razu do e, wyglądu. Jeśli chodzi o wygląd, mamy e, kolor beżowy praktycznie w całości. Tutaj mamy e, kolor srebrny e, na tej kratce. No i design, powiem wam szczerze, jest klasyczny, e, ale może się podobać e, wielu osobom mi się podoba. E, przejdźmy sobie do wykonania.
Jeśli chodzi o wykonanie obudowy, ona jest wykonana z plastiku, a kratka przed wentylatorem jest wykonana z metalu i ten materiał są fajnej jakości.
Jeśli chodzi o funkcjonalność, to mamy włącznik i mamy dwa poziomy kręcenia wiatraczka, który znajduje się tu. E, możemy ustawić na jedynkę i na trójkę i jakby ten wiatrak moim zdaniem jest trochę za głośny. Jakby ten dźwięk jest mega głośny i może przeszkadzać osobom, które są przy was. Mamy też tutaj taką regulację jakby odległości tego plastiku od tej właśnie, od tego wiatraka właśnie. I wtedy albo możemy, żeby bardziej nam tutaj te włoski zmierą, albo żeby trochę mniej, zależy jakie, jakiej grubości macie te, te kołtuny na ubraniach. Także tak to wygląda. Tutaj mam nawet pokazane, jak to, jak to działa. Kolejna rzecz, która tutaj jest, jeśli chodzi o funkcjonalność, mamy pojemnik na kołtuny, który możemy w łatwy sposób sobie wysunąć, wysypać do jakiegoś pojemnika, coś takiego, te kołtuny z ubrań. Oczywiście też w łatwy sposób możemy go wsunąć. Tutaj nie ma z tym problemu, także to jest bardzo fajne. Przemyślane przez SafeCresta. Tutaj mamy narysowane, jakby ktoś nie, ten nie się nie domyślił, jak to zrobić. Mamy też tutaj miejsce na baterię, bo to jest na baterię dwa paluszki, a pokażę wam zaraz. Także tak to wygląda i moim zdaniem to jest lepsze rozwiązanie niż akumulator, bo tego nie trzeba ładować, można włożyć sobie właśnie te baterie i na tak na, no, na, na długi czas wystarczy, bo raczej tego urządzenia nie będziecie używać dość często, także tutaj bardzo fajne rozwiązanie ze strony producenta. Teraz pokażę wam, jak działa to w praktyce, jak usuwa te włoski z ubrań. Jeśli chodzi o działanie, mam tutaj bluzę i włączę na najwyższy tryb tutaj kręcenia tego wiatraczka i pokażę wam, jak, czy będzie tutaj dużo włosów, tych kołtunów, czy mało.
Dobra, trochę przejechałem, jak widzicie, dość dużo tutaj się zebrało tych włosków, także tutaj no po prostu jest to e, praktyczne.
Jeśli chodzi o cenę tego urządzenia, zapłaciłem za nie dwadzieścia złotych i uważam, że w tej cenie jest naprawdę dobrym urządzeniem. Jak ktoś chce zadbać o stare ubranie lub nowe, to naprawdę polecam zakupić, jak będzie w Lidlu.
Chodzi o podsumowanie, to uważam, że to jest fajne e, urządzenie do czyszczenia ubrań i naprawdę jak ktoś potrzebuje z jakichś tam kołtunów tutaj wyczyścić ubrania jakieś takie stare lub już trochę zużyte, to naprawdę urządzenie daje radę i, i, i się w takich zastosowaniach bardzo dobrze sprawdza, także jak za dwadzieścia złotych w Lidlu polecam se mm, kupić jak będzie. I co? Jak wam się film spodobał, dajcie suba, dajcie lajka, bijcie moje social media, Instagrama, TikToka i na aplikacji Billin, dajcie tam obserwację. Do następnych filmów, elo i cześć!